Wymień swoje flagowce, na które chętnie zaprosiłbyś klientów, którzy muszą to spróbować, jak przyjdą do ciebie.
No, to jest numer jeden, to jest paprykarz. Ludzie czasami przyjeżdżają po 900 km. Troć, która jest teraz w karcie z lodami z mizerii. Dzięki nim wygrałem dwa konkursy kulinarne międzynarodowe, bardzo ważne w mojej karierze i te lody robią bardzo dużą furorę. Okoń morski jest od samego początku gotowany na parze z emblematem wyrysowanym na rybie Fisherman. Jest to wielkie zaskoczenie dla gości, bo dostają całą rybę bez głowy. Ona jest wyfiletowana, wybrane są wszystkie ości, jest później sklejona z ogonem, gotowana i oni się zastanawiają, jak to jest zrobione, że jest ona w całości, a nie ma ości. No, nie mogę wszystkiego zdradzić. Rosół rybny to jest po prostu od samego początku również jest to wizytówką tego miejsca. Truskawki, które pojawiają się tylko i wyłącznie sezonem z lodami z białych szparagów i białej czekolady. To jest hit. I panna cottą z brązowego masła to jest mój deser, który nienawidzę ogólnie cukiernictwa, ale deser, który nie w mojej głowie pojawia się czarny bez, szparagi białe i truskawki kaszubskie. Jest ośmiornica, którą podajemy w taki sposób i ją przyrządzamy w taki sposób, że ludzie zwracają na to ogromną uwagę, bo jest podana w formie steka. Połączone wszystkie macki, które są gotowane w niskiej temperaturze w piecu, w oleju. Powoduje to, że mamy cały przekrój mięsa z ośmiornicy, z każdej jednej macki, no i też pokazuje to, że robimy coś innego niż przeciętność, że ta macka jest w jednym kawałku, a nie w styku.
Powiedziałeś, że ludzie tutaj przychodzą, bo masz takie swoje flagowe produkty, ale one w ogóle nie brzmią jakoś ekskluzywnie.
No i właśnie to jest ten haczyk. Ma to się nazywać tak chamsko, jakby ludzie wiedzieli, że nawet nie mogą tego zamówić, bo wiedzą, że taka ryba w galarecie. Ja zawsze nie mogłem przepatrzeć na to, jak pracowałem w tych zajazdach i robili tą rybę w galarecie. No dla mnie to było niebywałe. Ten rosół z dużą ilością żelatyny nieprzepatrzonej, czy to będzie dobre, czy nie, tylko zalany te półmiski i o 3:00 nad ranem, o 5:00 nad ranem te półmiski stoją nieruszone i jak je weźmiesz do góry, to tam <laughs> jeszcze wiesz, tam się trzyma wszystko. I to takie chamstwo. I ja powiedziałem sobie, mówię, muszę zrobić taką rybę w galarecie, gdzie będzie to odzwierciedleniem takim, że ludzie będą się za głowę łapali. I pamiętam, jak ona weszła do karty z 4 lata temu, te pierwsze takie wejścia tych gości tutaj, myślą sobie, o, jestem w jakiejś tam knajpce blisko przy molo, czy tam blisko przy plaży, dobra, zjemy.
Czyli będzie tandeta, tak?
No i właśnie, zjemy sobie, o, dobra, bierzemy rybę w galarecie, dobra, sobie wezmę rybę w galarecie. I oni dostają taki półmisek, jest łosoś, wtedy używałem Loch Duart, był zasolony, opalony na czarno i ta galareta była zrobiona w taki sposób, że odpowiednia ilość żelatyny do płynu, żeby ta galareta nie przeszkadzała, żeby nie była jak kauczuk, żeby można było ją rzucać.
I jak goście dostawali przed sobą, pamiętam, mam takie oczko w drzwiach i patrzyłem, jak oni patrzą na to i zawsze sobie myślę, o kurwa, co ja dostałem, co to jest, nie? I oni brali ten widelec, zjadali i po prostu odkładali, rozpływali się. I zawsze, za każdym razem była taka sama reakcja, co jest przyczyną tego, że właśnie takie reakcje ci goście mieli. Dopilnowanie tego, żeby ta ryba była dobrze zasolona, dobrze obsmażona na czarno, żeby była jeszcze tak wpół surowa. No i cała ta esencja tej galaretki z warzywami gotowanymi, takim rukolą wtedy pamiętam dziką.